Cześć, witajcie. Krótkie ogłoszenie jeszcze zanim zacznę. Przypominam, że serwer już wystartował. I no, osób jak nie było, tak nie ma. Zachęcam do subskrypcji i lajkowania materiałów. Na 200 subów planuję konkurs. No, także to tyle, kurde, ogłoszeń. No i dobra. Także tak się dom prezentuje. O, kurde, trochę krzywo. Tylko czemu, kurde, ja to tak, że tak powiem, pominąłem jeden klocek. Dobra. Czyli mamy, że tak powiem, wszystko ogarnięte. Mogę sobie wrócić teraz do mieszkania. A, w sumie racja, jeszcze wam pokażę to, co zrobiłem na zewnątrz, czyli moją farmę. No i tutaj ogólnie prawym przyciskiem myszy, bo mamy naturę, to wtedy nam wypada surowiec, który nas interesuje. Robimy z niego mąkę w dosyć prosty sposób. A potem z tej mąki robimy w piecu standardowo naszą poczciwą... O, jak to było? Nasz poczciwy chlebek, czyli to, co mamy tu. Teraz wam tego nie pokażę, ponieważ jeszcze mamy mało tej pszenicy, przez co, że tak powiem, mi się tak średnio to opłaca przetapiać. Ale już zaczynamy trochę żywności brakować. Dobra, tutaj ogólnie mój kumpel robił przejście obrazem. Tylko jedno miejsce zrobił. Ciekawie, ciekawie. No i tutaj ogólnie mamy enchant. Tutaj mamy niedokończony portal, bo oczywiście mojemu koledze się zachciało robić wcześniej portal niż stołniarkę plus tego atomowy rozszczepiacz, czy jakoś tak on się tam nazywał. No i tutaj mamy kolejny pokoik, który właśnie miał być z enchantem. Albo nawet i z Thaumcraftem. Także żeby mi nikt nie przeszkadzał, to mamy coś takiego, tylko że to po prostu wygląda słabo z tej strony. Tak, no z tej strony to będzie słabo wyglądać. Niestety.
Także to tyle nowinek. Tutaj mamy wyjście chyba, albo coś innego, co kombinował ten mój kolega. Jakieś tam kurde zamczysko próbował tu stworzyć, czy coś. No i trochę się z nim pokłóciłem ostatnio, ponieważ, że tak powiem, właśnie chciał robić ten portal i kurde do mnie mówi: dawaj obsa, dawaj obsa. No to ja mu kurde dałem... A, wedding ring, to w sumie tą rzecz akurat ja miałem. No i tak ogólnie do niego podlazłem i klikłem ask to marry, nie? Standard. I właśnie on, że tak powiem, no i się zacząłem chichrać. A tamten kurde to odebrał jako obelgę, że się chichram z jego... Jak to się nazywa? Że się chichram z tego, że nie chcę mu dać kurde obsa, nie? No to kurde ja go piorunkiem zabiłem, bo nie będę się z nim cackał ogólnie. Z tego co wiem, to komenda kill zadaje 1000 życia, czyli w przeliczeniu to 500 serduszek, więc jeżeli ktoś ma powyżej, to może się czuć troszeczkę bezpiecznie. No, także to tyle na razie kurde zmian w tym domu. W dzisiejszym odcinku myślę, że zajmiemy się no nie wiem, chyba robieniem farmy, chociaż nie, bo farmę obiecałem na następną ankietę, więc czekam za wynikami z poprzedniego odcinka tej ankiety. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się trochę modami. Czyli tak, mamy trochę surowców. Czyli co my możemy z nich zrobić? Tutaj mamy żelazo, co się nam będzie przepalać. Tak, rzucimy tutaj trochę desek na przepałkę. I co my tu potrzebujemy teraz pytanie? No. Żeby w ogóle nam to zaczęło działać i chciało działać. Dobra. Idę wyrąbać trochę drzewa. No. W sumie to bym mógł zrobić farmę zwierząt w końcu. Ale nie, w sumie to też ogólnie o tym w ankiecie mówiłem, więc czekam za wynikami. Tak jak mówiłem. No i co tam mogę powiedzieć? Liczę też, że Mandzio mi odpisze. Chciałoby się kurde na tych pikselach zagrać. Chociaż bardziej to wolę na modach, ale no. Już z nim grałem trochę we Fortnite, jakby ktoś pamiętał jego streamy, to tam ogólnie z 2 razy chyba z nim grałem, czy tam ze 3. Więc było całkiem fajnie.
No i oczywiście chciałbym dalej z nim kontynuować właśnie nagrywanie. O! Bo może by mnie to jakoś obusnęło ostro. Dobra. Zapomniałem o tym, że miałem to drzewo nie przetwarzać, bo chciałem ogólnie z niego węgiel drzewny zrobić. No niestety trochę zapomniałem o tym. Dobra. Także mamy tutaj trochę, jak widzicie, drzewka. No, ogólnie się uczę coraz lepiej obsługiwać tego YouTube'a, jak w ogóle działają jego algorytmy, żeby się lepiej pozycjonowały moje filmy. Więc po prostu niektóre rzeczy są dla mnie jeszcze zagadką. Chociażby to, jakim cudem, kurde, mój film o rozwiązywaniu problemów ze Shiginimą ma już 700 wyświetleń. Ja tam się z tego cieszę bardzo. Ale no, mówię, jakby jakiś znawca był, jak to w ogóle działa, te logarytmy YouTube'a, to jestem otwarty pisać w komentarzach, przeglądam wszystkie, przynajmniej na razie. Odpisywać też się staram w miarę szybko i no, następne tematy do ankiety to też ogólnie jakby ktoś tam chciał przyspieszyć proces wymyślania nowych filmików i tak dalej, jak mamy się zachować w następnych materiałach, to bym prosił też o to, żebyście mieli, no jak to się nazywa, po prostu napisać komentarz czy coś tam. Okej, to sobie trochę pokopiemy. Jak widzicie, skopaliśmy trochę surowca, teraz tylko weźmiemy sobie żelazny kilof. Ten osmowy, co miałem swego czasu, to już mi się skończył, dlatego właśnie... A tu co, kurde, jakiś dziwny bloczek. Albo dziwny typek. <laughs> Też tak może być. Dobra. No i murujemy sobie cegiełką.
Ojć. No i co by tu dużo gadać, nie? Robimy sobie po prostu taki budyneczek, coś no, w stylu zamku, coś takie właśnie w górze. Po prostu. No potem będziemy obierać ten budynek, nie? Żeby coraz lepiej majestatycznie wyglądał, dobudowywać trochę rzeczy. Wow, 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 panie. Tajne przejście. No, obraz chyba też zaginął w akcji. Tak, zaginął. Dobra, mam nadzieję, że się na lata nie obrazi, ale... No niestety, że tak powiem, zaoszczędziliśmy jeden obraz. A żwirek sobie spadł. Dobra. Także no. Także jak to wygląda, tak wygląda. Przynajmniej na razie. Byle co wsadziłem na ten obraz. To tak, teraz co my robimy? Myślę, że jakiś tam daszek. W sumie to nie daszek, bo tu będą same kamienne cegły. Już trochę oszczędzam też miejsce. No i dobra. I mamy tutaj zbudowany. Także tak jak mówiłem, tak obiecywałem. O. Znowu trochę żwirku. I znowu, kurde, skasowałem obraz. Jak ja czegoś takiego nie lubię. Robię coś konkretnego. O, ma dwa razy ten sam obraz. W sumie. Jak chciał się bawić obrazami, to teraz ma ku temu pretekst. Dobra. I co my tu możemy zrobić? Dobra. Pewno znowu znajdę, kurde, żwir. Zgadłem. Ja pierdziu, tyle tego żwiru tu siedzi, że to masakra jest jakaś.
Jeszcze na miesiąc.
A, dobra. W sumie miałem z tego zrobić trochę węgla drzewnego, ale tu mi się bardziej przyda.
Został, a tak dlatego to został.
No i voila, mamy to.
Masz boczną na.
Blokowało.
No dobra, także mamy zrobione jakoś tam poddaszę.
Robota zaczęła pięć, no to już
Coraz większy się ten domek robi. Chyba nawet wiecie przez co. Dobra. Po prostu budujemy konsekwentnie. Podpory zawsze muszą być wszędzie. O, widzę, że już mi zniszczyło kilof. Dobra, rzucę do pieca te. By mi się węgiel drzewny robił. W międzyczasie co ja mogę tu zrobić? W międzyczasie to sobie to zrobimy tak. No i tutaj, że tak powiem, mamy progresik. No i dobra, skończymy, no. La la la. Dobra, także jakoś to wygląda, nie? Ładny domek chyba. Sobie powoli buduję. Dobra. W sumie bym go wziął, ale to nie do mnie należy ten przedmiot, więc nawet go nie będę ruszał. Jestem z typów złodziei. Dobra, to tak, weźmiemy sobie trochę węgla. Rzucimy go, żeby przepalał złoto. A my sobie w międzyczasie zaczniemy robić kolejne sztabki osmium. Chyba powinienem mieć w plecaku jeszcze trochę. Dobra, mamy platynę. Osmium mamy 3 sztuki. Więc dwoma dyskami moglibyśmy to przepalić. Ale że... no, nie lubię przepalać tym, to po prostu sobie wezmę więcej osmium. 4 sztuki. Czyli no, z tego co wiem, to 3 węgla zużyję, a reszta będzie już nieprzepalona. Dobra, zrobię sobie diamentowy kilo, bo jest trochę bardziej wytrzymały niż osmiowy. Ej, to już bym zrobił drewniany. Ajajaj. Dobra. Także mamy ten żelazo. No, <clears throat> dobra, sorry. Trochę mi ślina pociekła. No, mianowicie chodzi mi tu o to, że mamy kilof diamentowy, przez co ma trochę więcej wytrzymałości.
O, tutaj mamy ogólnie krzaki, które zachowują się tak jak kaktus i z których możemy zbierać ich owoce. Jak zbierzemy ich owoce, to mamy opcję zbierania, jak to się nazywa? Zbieramy sobie po prostu surowiec zwany tym, no, a jagodami, czy takimi owocami. I jak je przepalimy, to każdy jeden taki owoc daje nam konkretnie z danego typu surowiec, nie? W sensie samorodek. No i te samorodki, jak wiecie, jak one działają albo i nie. Samorodki służą, no, po prostu do tego, że jak mamy właśnie złoto albo żelazo, to jedna sztabka to jest 9 samorodków. Także mamy tutaj 6 osmium. Dobra, wrzucę to wszystko w 3 tutaj. No, aluminium jeszcze nie posiałem i... Dobra, żelastwo. Co ja mogę z nim zrobić? To tak, mamy tutaj już zrobione to, co powinno być zrobione. A mianowicie przepaliłem to, co chciałem. Że przypominam, osmiowym kilofem dużo więcej idzie zadać obrażeń. Okej, tutaj mamy tego zębiaczka. Idziemy znowuż po drewno, bo jest potrzebne. O, kliperek. O. O, fajnie, fajnie. Akurat nawet trochę pasuje do fabuły, kiedy to robiłem. Wow, wow, wow. Panie, za dużo was tu, koledzy. A, dobra. Bum. Raby pierdolną. O. Łączka. O. Gacie. Dobra. No i tak wolę lazurowe. <laughs> Więcej ochrony chyba z tego co pamiętam. Tak, więcej ochrony dają niż glowstone'owa. Oj, przepraszam.
Także mamy już teraz opcję, żeby przyspieszyć trochę rozrost. Także tak jak widzicie, nasza farma, że tak powiem, prosperuje dosyć szybko. Dobra, także teraz zobaczmy. Tu mamy 71, tu też mamy 71. Tutaj też. Dlatego dałem w tych na 71, no nie tych na 86, bo przy 76% jesteś pewien, że ci wyrośnie, a te 14% to z dnia na dzień praktycznie. Więc dlatego tak zrobiłem, a nie inaczej. Dobra, i teraz sobie zobaczmy moją, że tak powiem, siedzibę. Jest jakiś tam progresik, tak jak widzicie oczywiście. Chociaż w tym wypadku trochę przynudzam, to wiem na pewno. Co my tu mamy? Tu mamy trochę węgla, który jak zwykle zdążył się już przepalić. Trzeba zrobić. Wow, kuźwa. Nope. O nie, kurde typie. A, przynajmniej teraz macie odpowiedź, coś zrobić, kiedy Creeper wam puka do drzwi, a wy nie chcecie, żeby wam coś, że tak powiem, zniszczył. Tak się to robi. Po prostu się go zaskakuje. O, jak wam się podoba mój lasek? Oczywiście potem będą kolejne piętra z tym wszystkim, jakimiś tam modami i innymi takimi rzeczami. A, w sumie racja, miałem się modami trochę bawić. Sorry, sorry, mój błąd. Także w następnym odcinku chyba się pobawię modami, bo już chyba nagrywam coś koło 20 minut. A chcę zrobić te odcinki w miarę krótkie, żeby każdy mógł się czegoś nauczyć i zobaczyć, co ja tam kombinuję. Dobra, także mamy jakoś tam. O, widzę, że znowu mi dwa te Dwie pszenicki się zrobiły. Dobra, 10 sztuk mam. Szkoda, kurde, mi węgla na te dwie, więc zrobimy sobie tak. Tutaj mamy już złoto. Dobra, czego potrzebuję, żeby zacząć w ogóle zabawę z modami? Nasycacz metali, to wiem na pewno. To jest ogólnie nasz poczciwy nasycacz metali. Dobra, to już wiem, jak to budować, więc za dużo osmium nie jest do tego potrzebne. Więc mamy dość. No dobra, tu mamy jeden piecyk, więc jeszcze jeden zrobimy. One są dosyć mocno kasożerne, więc raczej w sensie nie kasożerne, tylko prądożerne. Także mamy piecyk, kolejny zresztą. Tutaj mamy drugi piecyk. To tak, rzucamy na krzyż, tak jak to było w opisie. A, w sumie racja. Jeszcze tego nie rzucamy na krzyż. Przypominam, paczka modów będzie ogólnie na serwerze na Discordzie, więc jeżeli ktoś tam, że tak powiem, by chciał pograć, a się zastanawia, czy wbić, czy warto wbijać, no to serwer ogólnie trzyma się na moim po prostu poziomie. Czyli nie na moim poziomie, tylko ogólnie serwer jest zrobiony na moim komputerze, na tym, na AMD, a AMD ogólnie jest bardziej wydajny do... No, AMD jest po prostu bardziej wydajny niż robienie tych. No, także mamy już nasycacz metali, który, że tak powiem, będzie nam potrzebny do robienia nasyconych metali. A jak mamy nasycone metale, to są ogólnie żelazo nasycone redstone'em, żelazo nasycone osmium. No i... A, w sumie racja, teraz potrzebujemy jeszcze nam pulverizer będzie potrzebny, żeby troszeczkę piasku przetwarzać. Znaczy w sensie, żeby piasek przetwarzać, czyli stone'a, raczej bruk przetwarzać na stone'a. Że kurde, jak to było? Bruk przetwarzać na stone.
Raczej nie. Bruk przetwarzać na tego. Kurde, ale się jąkam. Fuck. Mnie trochę irytuje. No. Także bruka przetwarzamy na piasek. Nie, w sumie nie na żwir. A żwir przetwarzamy na piasek. W takim ogólnie oto, że tak powiem, pulverizerze. Czyli po prostu on mieli to. Więc mamy potem z tego, że nam mieli po prostu surowiec, którego potrzebujemy z bardziej popularnego surowca, którego możemy znaleźć praktycznie w każdej kopalni. Więc to właśnie w ten sposób wygląda. No i tutaj mamy już, że nam się robi szkło. A szkło jest nam potrzebne do tego, co obiecałem. Dobra, na początku zrobimy, myślę, że okna. Tutaj będzie jedno wybite. Ok, tu mamy jedno okno. Tu mamy drugie. Na razie taki minimalizm, nie? Oczywiście, że tak. O, ładnie to wygląda. Tu gdzieś, no. I tu będziemy budować właśnie dach z szkła. Bo chcę, żeby coś takiego było. A, w sumie racja. Tutaj jeszcze jest inna rzecz, która z modów jest, to ogólnie śmietnik. Jeżeli czegoś nam nie potrzeba, a chcemy się tego pozbyć, to po prostu wrzucamy do tego śmietnika. I on wtedy, że tak powiem, działa dokładnie tak jak lawa, ale nie inwazyjnie. W sensie, że nam nie pali przedmiotów i innych takich rzeczy nie robi. O, także tak jak widzicie, łódeczkę się pozbyliśmy. No, także tak jak widzicie, tak się prezentuje moja chałupa na razie, na chwilę obecną. Zachęcam do subskrybowania i lajkowania. No, więcej modów już za chwilę. No i no, najpierw czekam na wyniki ankiety, którą wam dałem. Także do zobaczenia, do usłyszenia i cześć w następnych materiałach.